Fajnie mi to się ogląda.
Siemano, tutaj Świeży, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja tutaj właśnie y, rozpoczynam rozgryweczkę w Borderlands w wideo recenzji. Właśnie tutaj macie jakichś skagów, kurde, z orgazmem, y, który właśnie w dupę walę dosłownie. I którzy mnie tu atakują i komu heada urżnąłem i aż tutaj mnie aż napadają agresywnie, ale ja tutaj wysadzę ich zaraz i tutaj się zesrają. Dokładnie. Aż się jacha zesram. Dobra. A więc widzicie, że tutaj są napalone stworki i sobie tutaj je zaraz pozabijamy. Tak, będziecie mi towarzyszyć tutaj w, w takiej misji. I aż tutaj muszę chyba pouciekać. Dobra. Agresywne są dzisiaj. Jep, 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 jep. Ojdź. Nie tak, broń. Boom! Headshot! Motherfucker! Yep! O Jezu! O Jezu! Widzicie, jak tu mm, mam taką broń i dzięki niej jestem bardzo napalony. Sobie kupię tutaj yy, właśnie apteczuszkę. Pakieta medycznego, tak. Ojej, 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 natychmiastowo miałem kupić, dobra. Powciskam sobie spację, jakbym miał jakiś tutaj ym, A D H D. I lecimy tutaj na jakąś ym, akcję. A w sumie mogłem kupić granaty, ale okej. Nie, nie, nie. Nie! Nie agresuj się tutaj. I tak się z tobą nie umówię. Jep, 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 jep. Dobra, i tak muszę kupić amunicję do karabinku, więc przy okazji sobie kupimy granatki. I lecimy z tym koksem dalej. A może jednak nie. Dobra, a więc tutaj sobie poplujesz. Jep! Zaraz wam pokażę mojego tutaj przyjaciela. Yy, karabin szturmowy, jep, jep, jep. Dobra. Snajperka. Fajne granatki przy okazji ulepszyłem sobie. Dobra, rewolwer, chyba to wszystko. Dobra, a więc... A, i pistoletu maszynowego. Pistoletu maszynowego, dobra. Okej, a więc kup-, zakupiłem sobie broń. I, i tutaj właśnie będę atakował jakichś cwelów z burdelów. A więc, jak widzicie, ym, y, tutaj właśnie sobie y, odkrywam świat właśnie. Właśnie odkrywam sobie s-, e, świat i sobie chodzę po takiej mapce nietypowej z jakimiś pedałami. I zaraz wam pokażę mojego przyjaciela, y, którego ja mam tutaj w rękawie i jestem czarodziejem. Tylko najpierw się pozbędę tego frajerka. O właśnie, to był mój przyjaciel, którego się nie spodziewali, ale ja tutaj zaraz... Ojejku, zmieniłem broń niepotrzebnie, chwilkę.
Oj. Chwilkę. Jeb. Krytyki. Widzicie, jaką mam troskliwą postać, się pyta, czy bolało. Jeb. Dobra, ja więc jak widzicie, moja snajperka ma ulepszenie na ogień. Yeah. A, a ten typek jest taki napalony, że zaraz właśnie. Jeb. A tutaj, o, mamy psychola jakiegoś powalonego. Jeb. Nie ma już głowy. I odrzucili mi granatka chyba, ale to nie mamy się przy, czym przejmować. O tak, właśnie to zrobiłem. Jeb. Jeszcze raz. Jeb. I powtóreczka. Jeb. No a więc, jak widzicie, ej, oni mnie chcieli mnie zasubskrybować i tak skończyli. A tutaj mamy jakiegoś powalonego, o właśnie frajerka, któremu strzelam prosto w heady. Tak się nazywa zabijaka. Właśnie pamiętajcie, żeby nie być zabijaką i mnie subskrybować. Bo tak skończycie, dokładnie. A więc zgarniamy itemy jak zwykle. Gdzie są te pedałki? Gdzie są? A ty frajerze. Jep, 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 jep. Dobra. A więc sobie schelautałem sobie. O właśnie, tutaj macie beczuszki, jak nie wiecie do czego służą, to tak ta na przykład pluje kwasem, taka zielona. Ym, jak widzieliście, o właśnie, tutaj mamy śmietniki, yy, takie bardzo realistyczne. O, znalazłem sobie yy, tutaj właśnie moduł tarczy. I hajsy, kto wyrzuca hajsy do śmietnika, ale okej. Jakoś tutaj może się zaczaimy na Frenzy. Dobra, nie ma tu nikogo chyba. A moje chyba to, że na pewno ktoś jest. O, widzieliście to? Widzieliście to? Yeah! Oj, kolejny. Zaraz tutaj. Skończysz tak jak twój poprzednik. Na ślepo i kolejny level. A więc tutaj Frenzel kolejny. Czeka na mnie. Je. Ojejku, zero celności. Proskill. A i tak tutaj dobijemy właśnie. A więc, o, właśnie mam tu level, sobie wbijesz no szybko. O, tutaj macie, jestem asasynem y, przyszłości. Jestem gdy nabuzow-, jesteś nabuzowany, obrażenia rosną, a dobra. Przeczytacie sobie w opisie slow motion. Yeah. Oj, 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 się rozpuścił. Dobra, chwilkę. Tutaj sobie na frędzla zrobię. Dobra. A więc chwilka, mała przerwa, zaraz do was wracam, koledzy.
Siemanko, a więc witam was po przerwie i tutaj się czai na friendly i... Yeah. Właśnie, a więc widzieliście, jak tutaj jest, mam takiego skilla, że oni się nawet właśnie nie spodziewają. Ym, tak. I tutaj jakiś karabinek, którego nie mogę wziąć, bo już mam za pełny ekwipunek. A więc zastanawiacie się, skąd się wzięła taka y, kurę komiksowa grafika. Stąd, że pomysł wziął się z komiksu. Tak, a więc Borderlands. Jesteście na to gotowi? Jesteście na pewno na to gotowi? Borderlands to gra wyprodukowana w dwa tysiące dziewiątym roku, w którym właśnie tutaj sobie gramy, rozgrywamy sobie w dwa tysiące dziewiątym roku, a tak naprawdę nie rozgrywamy w dwa tysiące dziewiątym roku, bo wtedy nawet nie wiedzieli, że to mogą być takie gierki, takie ekstra pro. A więc zrób, zrobię taki niespodzianeczkę, nawet nie wiem, o co chodzi. Tak. Mój przyjaciel też się z wami przywita, tylko poczekamy trochę na was. Jep, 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 jep. Tak, mój przyjaciel też tutaj jest śliczny, dokładnie. A więc tutaj chwilkę przeładuję sobie bronię wszystkie. Dobra. O, kolejny zbirek tutaj. Jep, jep, jep. Dobra, chwilę. Tutaj trzeba się na... Cześć. Dobra. A więc... Mm, jak już mówiłem, yy, właśnie, yy, gra rozgrywa się tutaj w jakimś takim a post postapokaliptycznym świecie, którym wszyscy są źli i wszyscy są agresywni i wszyscy biją naszego bohatera, chociaż tak, tak naprawdę on bije ich i tutaj wszyscy są jacyś psychole. O właśnie, mamy psychola. A propos psychiki, yeah. Jezu! Jezu! Co tu się wyprawia, Jezu? Chyba masz problemy z banio, co? Kolego, kolego, mówię do ciebie. Tak, mam bardzo psychiczną postać, yy, a jak się... Yy, o Jezu. No, coś tam powiedziałem. Ale ogólnie jest bardzo troskliwy. I czuły, i w ogóle. I rzucam ptaszkami, bo jestem czarodziejem. Tak. Tak, i, i mój ptaszek też was lubi. A więc widzimy tutaj potężną eksplozję i rzucają we mnie granatami. I zaraz tutaj się zajmiemy tymi typkami, bo niepotrzebnie rzucają, bo potem gubią te granaty i ja potem muszę im oddawać.
Dobrze, a więc skoro oni mnie tak średnio widzą, to ja tu im zasadzę dla jednego headshota, dla drugiego nie wiem po co on tak do mnie biegnie, chyba chce się przytulić. A więc ułatwię mu to zadanie. Kolejny rzuca tutaj. I po co ta agresja? Nie wiem. Nie rozumiem was w ogóle, ale okej. Dobra, więc wylaliśmy tutaj sobie kwasik. Co jacyś psychicznie, nie wiem. M- może mamy coś wspólnego, ale... Ale na razie tutaj ich zajmijmy i się e, potem od ich odpytajmy. Tak, się tego nie spodziewał, że tutaj e, ja tak będę raszował. I właśnie, o, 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 agresja. Cześć przyjacielu, ja chcę się tylko przytulić. Ja chcę się tylko przytulić. Yeah, yeah. Ja chcę się tylko przytulić do was. Co z tego, że karabinem? I ptaszkiem też. Tak, a więc widzicie, moja postać tutaj ma specjalne umiejętności, takiego ptaszka sobie rzucam. O, super sk- skaczę. I ogólnie rzecz biorąc, mm, gra polega na przetrwaniu. Tutaj jesteśmy jakimś takim wybrankiem, nie wiem, jakiejś tutaj pani. Nie, na razie mi się nie pokazuje, ale tutaj zaraz może się pokaże w tej misji. Nie mam pojęcia. O, sobie save'a walnę. Tak, widzicie, widzicie, tutaj jest punkt save'a, tak wygląda. O, właśnie tutaj mamy psycholów. I chyba to właśnie będzie tutaj mm, ta jaskinia z agresywnymi typami. A, a więc jak widzimy tutaj mamy posterunek. O, widzicie, mam tutaj... A, widzicie, ja tutaj sobie kupiłem Borderlandsa i się okazuje, że mam cztery wszystkie dodatki. Yeah! Dobrze, więc zakupmy sobie amunicję. Tak, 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 i to ja lubię, to ja lubię, to ja lubię. I najważniejsze rzeczy, którymi, bez których się nie obejdzie. Dokładnie. Dobra, więc tutaj atakujemy. Tak, właśnie widzimy tutaj, że jest agresja. Do tego was rzucę. Jestem dość takim spokojnym typem, ale kiedy się zdenerwuję, robię się bardzo nieprzyjemny i dlatego ja tu go zaskoczę. Tak, przeładuję. Cześć kolego. Yeah! Nie ma gościa. Tak, a więc widzicie, że tu jest dość krwawa gierka, tylko dla prawdziwych niemężczyzn. Pozdrawiam wszystkie w ogóle kobiety, bo jesteście Nara.